Witam Państwa w czwartek, 21 maja. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach 70 tysięcy na szczepionki przeciw pneumokokom, remont chodników na Zawiszy, koszmar klientów targowiska, czyli gdzie zaparkować. Odnawiają lampy i fontannę przy zamku. Wyjeżdżasz? Pamiętaj o zaświadczeniu. Konferencja dla młodych i ambitnych, otwarcie komputernetu, policyjny turniej dla dzieci, w bibliotece nie jest nudno i 60 lat zespołu szkół specjalnych. W Żarach wdrażany jest nowy program zdrowotny. Dotyczy szczepień profilaktycznych przeciwko pneumokokom. Pneumokoki to bakterie należące do najczęstszych przyczyn poważnych zakażeń bakteryjnych u dzieci. Miasto ogłosiło konkurs na realizację tego programu. Oferty można składać do 8 czerwca. Dziś w Żarskim Ratuszu odbyło się posiedzenie Komisji Ogólnospołecznej.
Na komisji dzisiaj podjęliśmy jedną uchwałę, w której delegujemy do komisji konkursowej szczepień przeciwko pneumokokom. Jest delegatką naszej komisji ogólnospołecznej, jest pani Edyta Gajda, która będzie nas reprezentowała w tej komisji.
Przypomnijmy, miasto prowadzi nowy program polityki zdrowotnej. Skierowany jest do dzieci urodzonych w 2013 roku, zamieszkałych na terenie Żar, które do tej pory nie zostały zaszczepione przeciwko pneumokokom. Na szczepienia miasto zabezpieczyło środki w wysokości ponad 70 tysięcy złotych. Mamy dobrą wiadomość dla mieszkańców osiedla Zawiszy Czarnego w Żarach. W połowie czerwca PKOM wyremontuje tam chodniki.
W planach jest remont chodników na ulicy Zawiszy. Od numeru 1 do 8 w pierwszej części będzie wykonana część chodnika od numeru 1 do 4. No i to w całości będą wymienione kostki te betonowe stare na nowe i obrzeża. Chodnik zostanie trochę poszerzony.
Panie Kazimierzu, jesteśmy na osiedlu Zawiszy Czarnego. Czego Państwo tutaj najbardziej potrzebują?
No dobrych chodników, dużo remontu, zieleni, żeby było tu na czas wykoszone, jeżeli miejskie jest, no i no, żeby było dobrze po prostu. No, tyle lat już człowiek mieszka, żeby to jakoś było dobrze do końca.
Fajnie się tu mieszka tak ogólnie?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Brak jakichś zakładów i tak dalej. No, dobrego radnego mamy, pana Mariana Popłackiego, na którego żeśmy obficie głosowali, nie? Także bardzo mu dziękujemy, stara się bardzo.
No ja bym chciała, żeby jeszcze te krzaki, bo tutaj właśnie jak podrosną, to wszystko to zasłania. No i tak to, żeby, no i żeby czysto było. Dbali o osiedle nasze.
Ale lubi pani to miejsce.
Tak. No już tyle lat mieszkamy tutaj, to lubię.
Remont chodników na Zawiszy ma potrwać do końca czerwca. Mieszkańcy Żar chętnie odwiedzają żarskie targowisko, ale jest jeden problem – brak miejsc parkingowych. I to jest największa uciążliwość dla odwiedzających. Czy coś w tej kwestii się zmieni? W każdy wtorek, piątek i sobotę klienci odwiedzający żarskie targowisko borykają się z tym samym, gdzie zaparkować auto. Miejsc parkingowych na lotników brakuje. Kierowcy parkują dosłownie gdzie się da. A da się na przykład naprzeciwko targowiska, na dzikim, dziurawym parkingu.
Tam jest nierówny teren, a tam samochody stoją po drugiej stronie. Tam nie ma jak wjechać. Dziurawe, żeby troszeczkę wyrównać ten teren, chociaż tu jest parking, nie, ale płatny. Ale tam też jest niby parking, tylko że nierówny. Tak małego spycha wyrównać i żeby było pierwszorzędnie, bo tam często stawiam samochód, jak przychodzę tu na zakupy, nie?
Super.
Po to jest targ, żeby coś kupywać, biorą opłaty za handlowanie, no to niech to i działają.
Czy żarski urząd próbuje rozwiązać ten problem?
Na dzisiaj jesteśmy po pierwszych spotkaniach z nowym prezesem ZGM-u, którego zobowiązaliśmy do tego, aby przedłożył jak gdyby analizę samego funkcjonowania targowiska i potrzeb, najpilniejszych potrzeb, jakie inwestycyjnych, jakie związane są z tym terenem. Mówiąc o parkingu, o miejscach parkingowych wokół, no to dotykamy tego problemu. Także wydaje mi się, że po przedłożeniu tych analiz przez ZGM, który zarządza, jak wiemy, targowiskiem, będziemy mogli powoli planować inwestycje związane z targowiskiem na Lotników, aby po prostu usprawnić jakby teren infrastrukturalny, a co za tym idzie również parkingi na terenach miejskich oczywiście, wokół ulicy Lotników.
Analizę najpilniejszych potrzeb związanych z targowiskiem Zakład Gospodarki Mieszkaniowej ma przedłożyć w urzędzie na początku czerwca. Jak podkreśla prezes zakładu Krzysztof Tuga, w planie, który opracowuje, na pewno pojawią się dodatkowe miejsca parkingowe dla klientów targowiska. Ale kiedy powstaną, tego niestety urzędnicy nie wiedzą.
A teraz wiosenne porządki na zlecenie ratusza. Remontują lampy i fontanny, rozkładają kwietniki. Co uda się, a czego nie uda się zrealizować w tym roku?
Przed żarskim ratuszem przeprowadzane są prace renowacyjne stylowego oświetlenia. Wykonawcą prac jest Zakład Instalatorstwa Elektrycznego Romana Nikiforuka z Olbrachtowa. Z lamp usuwana jest stara, łuszcząca się farba. Do końca maja wszystkie będą odmalowane na kolor ciemnego mchu. Takie zabiegi odświeżające przeprowadzane są średnio co 5 lat. Mały remont czeka również fontannę przed Żarskim Zamkiem. Głównym problemem jest jej nieszczelność. Niestety w tym roku miasto nie wyremontuje fontanny w rynku. Bieżące prace konserwacyjne nie pomogły usunąć szpecącego nalotu na szklanych elementach. Ten podziwiać będziemy do przyszłego roku. W zamian za to deptak przy ulicy Chrobrego ozdobiono kwiecistymi konstrukcjami. W mieście Mosrif rozstawi takich 12. Poza deptakiem pojawią się przed fontanną na Alei Jana Pawła II i w rynku. Już w najbliższą niedzielę druga tura wyborów prezydenckich. Warto pamiętać, że jeśli tego dnia wyjeżdżamy, nie tracimy prawa do głosowania. Warunkiem jest pobranie zaświadczenia do głosowania z Urzędu Miasta.
Tak, jutro jeszcze wydajemy zaświadczenie. Jest to ostatni dzień, w którym możemy takie zaświadczenie wydać. Także w godzinach pracy urzędu można stawić się tutaj u nas, wypełnić wniosek i wtedy odbieracie Państwo tutaj u nas zaświadczenie o prawie do głosowania. Bardzo prosiłabym, żeby stawić się jednak tak do godziny 15, ponieważ do 15:30 urząd pracuje. My musimy jeszcze zrobić wykreślenia w spisie i przygotować je na sobotę.
Zaświadczenie takie wydaje Wydział Spraw Obywatelskich i Zarządzania Kryzysowego w Ratuszu, Biuro Obsługi Mieszkańca, wejście B. Odebranie takiego zaświadczenia jest jednoznaczne z wykreśleniem nas z listy w miejscu naszego zamieszkania.
Planujesz otworzyć własny biznes, założyć stowarzyszenie lub fundację, zyskać nowe umiejętności na rynku pracy? Ta konferencja jest dla Ciebie.
Forum Młodych Lewiatan przy Fundacji Przedsiębiorczość serdecznie zaprasza na konferencję Wsparcie w Starcie, która odbędzie się 27 maja w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarach. Konferencja adresowana jest głównie do środowiska akademickiego, uczniów szkół ponadgimnazjalnych, ale również osób nieaktywnych zawodowo, bezrobotnych, które rozważają możliwość podjęcia czy własnej działalności gospodarczej, czy też stowarzyszenia, fundacji, spółdzielni socjalnych. I takie forum, taka konferencja, głównym celem jej jest pokazanie dostępnych środków tutaj w województwie lubuskim, z których mogą skorzystać w postaci środków bezzwrotnych, dotacji bądź też pożyczek.
Chętni do wzięcia udziału w konferencji mogą zgłaszać się do wtorku 26 maja drogą telefoniczną 533 322 618 lub pod numerem 604 883 068.
Żarska firma Komputernet w nowej siedzibie. Dziś odbyło się uroczyste otwarcie. Budowę rozpoczęto wiosną ubiegłego roku. Teraz serwis i salon znajdują się w jednym miejscu. To wygoda dla klientów, których dziś nie brakowało, a witał ich uśmiechnięty personel i zachęcające promocje z okazji otwarcia. Jak nowe miejsce ocenili klienci?
No ładne, bardzo ładne, nowoczesne, bardzo przyjemne. Tu kupowaliśmy komputer kiedyś, no a teraz tuszę daliśmy.
Nie, no bardzo ładnie, no tego, dobrze, że w serwisie byłem, a tego, przy okazji chcę popatrzeć, co ciekawego jest, może coś w oko wpadnie, to jeszcze skorzystam z okazji, nie?
My zajmujemy się jeszcze wieloma innymi różnymi rzeczami. Na przykład robimy wdrożenia dla firm, dlatego też mamy tutaj w nowej siedzibie salę konferencyjną. Mamy również biura dla naszych wdrożeniowców. Mamy dużo więcej miejsca tak w ogóle dla siebie do pracy.
Firma na rynku istnieje już 15 lat. Jaką mają receptę na sukces?
Konsekwencja w działaniu to jest chyba bardzo istotne, ale myślę też, że ważne jest, żeby mieć taki plan strategiczny, żeby wyprzedzać trendy, wyprzedzać to. No w informatyce w ogóle bardzo szybko wszystko się zmienia, ale musimy myśleć do przodu. Specjalizujemy się w strategicznym myśleniu i dobrze nam to wychodzi, dlatego też po prostu tak się rozwijamy.
Sukces firmy to również profesjonalny personel. Tu nie trafiają osoby z przypadku.
Najważniejsze w życiu jest to, żeby robić to, co się lubi. I tak naprawdę na rozmowach kwalifikacyjnych, jak zatrudniamy i poszerzamy zespół o jakichś nowych pracowników, to dla nas najważniejsze jest to, żeby oni to, co robią, żeby robili z pasją. I myślę, że to jest najważniejsze, dlatego że jeżeli ktoś jest pasjonatem, hobbystą, lubi tą informatykę, no to rzeczywiście może się rozwijać i wtedy rzeczywiście oni nie przychodzą do pracy, tylko oni się po prostu tutaj dobrze czują.
Komputernet wciąż poszerza zakres swojej działalności, prowadzi obsługę firm pod kątem informatycznym, wdraża systemy do zarządzania firmami, organizuje konferencje i szkolenia związane z ich obsługą. Energetyczna przekąska, coś do picia i o godzinie 10 wystartowali. 21 uczniów klas piątych i szóstych ze szkół podstawowych powiatu żarskiego pisało dziś test wiedzy o bezpieczeństwie. To powiatowe eliminacje wojewódzkiego turnieju organizowanego przez policję pod hasłem Bezpieczne wakacje z Lupo. W teście było 30 pytań, czasu na odpowiedź 45 minut.
Jest to też swego rodzaju takie podsumowanie dotychczas prowadzonych działań nie tylko przez policjantów w szkołach, ale również przez pedagogów w zakresie bezpiecznych zachowań.
W ogólnym słowa tego znaczeniu, bo generalnie zakres bezpieczeństwa obejmuje praktycznie wszystkie problematyki dziedziny życia, począwszy od bezpiecznej drogi do szkoły, bezpiecznego wypoczynku, bezpieczeństwa w internecie, przeciwdziałania przemocy, handlowi ludźmi i innych zagrożeń. Praktycznie obejmuje wszystko.
Tegoroczny turniej organizowany jest po raz 16. Test najlepiej napisał Marcin Tyszer, uczeń Szkoły Podstawowej nr 8 i to on reprezentować będzie powiat żarski w Gorzowie 17 czerwca.
W Żarskiej Bibliotece trwa tydzień głośnego czytania.
Dzisiaj czyta pani kosmetyczka, pani Dorota Zimniewicz, która dodatkowo dzieciom jeszcze maluje buźki. Dzieci są bardzo zadowolone, usatysfakcjonowane, nawet nie chcą podjąć dodatkowych jakichś zajęć, zagadek, boją się, że minie ich kolejka.
Jak możemy zrobić taki makijaż w domu? To są specjalne farby?
Tak, to są specjalne farby, które nie uczulają. I powiem szczerze, nie mam pojęcia, czy można je kupić w Żarach.
A jakie wzory najczęściej wybierają dzieci?
A to jest paradoks, bo pierwszy chłopiec chciał motylka, a dziewczynki chciały być wampirami.
Kim jesteś?
Nietoperzem. Kwiatkiem. Motylkiem.
Powiedzcie, jak wam się podoba taka atrakcja. Fajne to?
Tak. Dlatego, że można być pomalowanym. Mi się podoba dlatego, że można być pomalowanym i można się z tego cieszyć. To tak fajnie wygląda. Jakby to było takie prawdziwe.
Zakończeniem tygodnia głośnego czytania będzie międzyszkolny turniej Pięknego Czytania, który odbędzie się w bibliotece już w najbliższą sobotę.
Zapraszamy oczywiście uczniów szkół podstawowych na godzinę 10. Tego dnia chciałabym dodać, że oddział dla dzieci, dla wypożyczających książek, no niestety będzie nieczynny.
Szkoła ma już 60 lat. Jutro 22 maja odbędą się uroczyste obchody 60-lecia Zespołu Szkół Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej w Żarach. Obchody rozpocznie msza święta o godzinie 9 w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. O godzinie 11 w sali widowiskowej Luna odbędzie się gala pod tytułem Ze starych i nowych kronik. Dalsza część uroczystości odbędzie się o godzinie 13 już na terenie szkoły przy ulicy Spokojnej. Tam odsłonięta zostanie tablica patrona szkoły. Posadzonych będzie również 60 krzewów na pamiątkę obchodów 60-lecia.
Kładowiec Maciej Albin Albinowski wrócił niedawno z Węgier, gdzie rozgrywano kolejną eliminację Mistrzostw Europy. Jak mu poszło?
Udało się dojechać do mety z przygodami, bo z przygodami, ale dojechałem do mety. To był mój cel, to był mój cel najważniejszy, bo bardzo brakowało mi met po ostatnich rajdach. No, udało się też przy okazji wygrać swoją klasę. Wygrałbym też generalkę, tylko niestety ciekło mi paliwo, musiałem paliwo dotankować w niedozwolonym miejscu i dostałem pół godziny kary. Ale nie po wynik tam pojechałem, który na pewno też cieszy, bo jest odnośnikiem do tego, gdzie jestem w danym momencie po tak długiej przerwie i po kontuzji. No jestem w czołówce, że tak powiem.
Świetna obsada rajdu.
No tak, miałem okazję pościgać się z ubiegłorocznym uczestnikiem rajdu Dakar, Matthiasem Somfein, Węgrem, który tamte trasy zna jak ja swoje poligony, dlatego bardzo, bardzo jestem zadowolony z tego, że czasy, które kręciłem, były podobne. W ostatni dzień nawet udało mi się, jeżeli porównalibyśmy się czyste czasy, no z nim wygrać czasowo, także super.
Kolejne starty?
A za 3 tygodnie mamy rundę Pucharu Polski, ale bardziej myślę o rajdzie, który będzie w ostatni weekend czerwca, bo to będzie trzecia runda Mistrzostw Europy we Włoszech, Italian Baja.
Albin pokazał, że po zmianie teamu jest w wyśmienitej formie. Mamy nadzieję, że już wkrótce będzie o nim głośno w całej Europie.
Marzena Polit, witam widzów telewizji regionalnej. Od jutra znowu będziemy cieszyć się piękną aurą. Zapraszamy na szczegółową prognozę pogody. Bardzo serdecznie pozdrawiam, Darka.
Sylwia Pazur. W piątek rozpogodzi się. Termometry w Żarach, Szprotawie i Gubinie wskażą do 19 stopni Celsjusza w dzień, a do 6 stopni w nocy. Ciśnienie wyniesie 1026 hektopaskali. Momentami zachmurzy się, mimo tego słońce nie da o sobie zapomnieć. Pozdrawiam wszystkich znajomych.
W piątek 22 maja imieniny obchodzą Julia i Helena. Paniom życzymy wszystkiego najlepszego, a Państwu życzę miłego popołudnia. Pozdrawiam.